Środowiska pseudoliberalne, lewicowe, antykatolickie e, głoszą kłamstwa na temat tego, że e, Kościół katolicki milczał wobec nazizmu. W rzeczywistości e, rzeczywistość jest zupełnie, absolutnie e, odmienna od tej antykatolickiej narracji. E, w swej pierwszej encyklice z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Summi Pontificatus papież Pius dwunasty potępił narodowy socjalizm i oskarżył laicki konsumpcjonizm o doprowadzenie ludzkości do upadku, z którego podnieść ludzkość może tylko nawrócenie, będące jedyną możliwością odrzucenia zgubnych ideologii zbrodniczych i e, ich zbrodniczych owoców. W swej encyklice Pius dwunasty oskarżył bezbożników o agresję wobec wiary, odrzucenie Bożego prawa i narzucanie własnych przepisów sprzecznych z naturą i objawieniem. Co gorsza, zdaniem papieża, wielu owych bezbożników mieniło się chrześcijanami, choć ulegli złu, odstąpili od wiary i moralności. Zdaniem papieża owoce ich działa, działań bezbożników są zabójcze. Bezbożna laicyzacja stała się według Ojca Świętego główną chorobą ludzkości, która odpowiada za wywołanie drugiej wojny światowej. Dodatkowo zło dzięki odrzuceniu wiary eskaluje. Wiara według papieża jest fundamentem sukcesu zachodniej cywilizacji. Narody Europy, zdaniem Ojca Świętego, uszlachetnione przez krzyż, stanęły na wyżynie, na wyższym poziomie kultury i człowieczeństwa i doszły do tak wysokiego postępu cywilizacyjnego w każdej dziedzinie, iż stały się wychowawcami innych narodów i kontynentów. Korzenie zabójczej laicyzacji, zdaniem papieża, tkwią w protestantyzmie. Protestantyzm doprowadził do laicyzacji, a to do ateizmu i odrzucenia moralności. Konsekwencją stały się zbrodnie. Laicyzacja pozwoliła władzy na bezkarny terror. Wiara uniemożliwiała władzy terror, będąc strażnikiem praw i wolności przyrodzonych człowiekowi. Laicyzacja zaowocowała terrorem państwowym. Zdaniem Piusa dwunastego laicyzacja jest e, e, zniewoleniem, e, fałszem, odrzuceniem prawdy zawartej w wierze. Laicyzacja zamiast przynosić rozwój, przynosi demoralizację. Wiara jest gwarantem ładu publicznego, laicyzacja Prowadzi do anarchii. Powodem takiego stanu rzeczy jest to, że laicyzacja odebrała ludziom zmysł moralny. Możliwość oceny tego, co dobre, a co złe, doprowadziła ich do zguby. Laickie prawa nie odwołują się do sumienia, przez co stały się nieskuteczne. Władza laicka jest według papieży słaba i musi upaść. Wychowywanie laickie krzywdzi młodzież, upośledza ją i powinno być zakazane. Zamiast wychowania laickiego, wychowanie powinno być religijne, a dzięki te, e, i dzięki temu prowadzić do patriotyzmu. Laicyzacja oraz dechrystianizacja dzieci i młodzieży były dla papieży najgorszą zbrodnią. Papież potępiał w swej encyklice również publiczne laickie szkolnictwo, uznając je za e, zbrodniczy mechanizm. Pius dwunasty do błędów współczesności zaliczał brak międzyludzkiej solidarności, brak jedności w Chrystusie, e, jedności, e, do której nawołuje Kościół, jedności, która nie uniformizowała, bo Kościół szanuje odmienność poszczególnych narodów. Ta podstawa katolickiej otwartości i współpracy w polityce międzynarodowej miała się objawiać eksportem rozwoju i dobrobytu, będącego przejawem braterskiej miłości w Chrystusie. Najlepszy, najlepiej rozwinięte narody nie mogą się izolować, a przez ducha i handlową wymianę mają się dzielić z innymi narodami swoim, swoimi zdobyczami cywilizacyjnymi. Wzorem dla krajów rozwiniętych ma być misjonarska działalność Kościoła katolickiego. Kościół przez wieki, za pośrednictwem misjonarzy, poznawał inne kultury i zachowywał ich rdzenną tożsamość, głosząc wszystkim ludziom na ziemi Ewangelię. Kościół zalecał, by narody żyły braterstwem i przyjaźnią w Chrystusie. Ojciec Święty w swej encyklice głosił, że Kościół popiera patriotyzm, o ile nie przeradza się on w szowinizm. Uniwersalizm katolicki nie wyklucza patriotyzmu. Kościół odrzuca rasizm i etnizm, bo wszyscy, niezależnie od swojej rasy i pochodzenia narodowego, mają te same synowskie uprawnienia. Papież w swej encyklice potępiał ubóstwienie państwa, tezy o niezależności państwa od Boga, przypisywanie sobie przez władzę praw należących tylko do Boga, uzurpowanie przez państwo i władzę pozycji należnej tylko Bogu, stawanie e, przez władzę i, pań, e, władzę i państwo swojego dobra i siebie jako celu na podobieństwo pogańskich bożków. Z krytyką papieża spotkał się też pozytywizm prawniczy, czyli Prawo, które nie jest zakorzenione w moralności. Kościół w encyklice Summi, Summi Pontificatus naucza, że państwo musi kierować się przyrodzonym prawem naturalnym, normami moralnymi i objawieniem. Państwo nie może robić wszystkiego, te, co mu, na co ma ochotę, niezależnie czy władza pochodzi z demokratycznych procedur, czy z niedemokratycznych. Władza nie, nie, władze nie mogą mieć władzy nieograniczonej. Celem władzy jest umożliwienie obywatelom zbawienia. Obowiązkiem państwa jest pomoc i stworzenie środowiska dla doskonalenia się ludzi. Państwo jest środkiem, nie może być traktowane jako cel. Państwo e, nie może podporządkowywać wszystkiego e, i wszystkich e, sobie. Stan taki szkodzi dobru narodowemu. I to jest ewidentna krytyka ustroju faszystowskiego. Encyklika ta była bardzo antyfaszystowska. Zdaniem papieża absolutny, e, absolutyzm państwowy uniemożliwia inicjatywę prywatną. Jeśli państwo, tu pisze papież tak, jeśli państwo przyjmuje inicjatywę prywatną i prywatną przedsiębiorczość zastępuje własną, wtedy ta inicjatywa i przedsiębiorczość mogą ze szkodą, być ze szkodą dobra publicznego zniszczone, gdyż oderwano je od naturalnego porządku rzeczy, a więc od odpowiedzialności inicjatywy prywatnej. Papieże w swoim nauczaniu bronili rynku przed ingerencją nadmierną państwa. Interwencjonizm państwa w gospodarce, zdaniem papieży, niszczy zgodny z naturą, z Bożym zamysłem, ład wynikający z prywatnej przedsiębiorczości inicjatywy. Interwencjonizm i etatyzm sprzeczne są według papieża z Bożym zamysłem. Wszechwładza państwa uderza w rodzinę, która jest fundamentem społeczeństwa. Instytucję pierwotną, czyli ważniejszą od państwa, wyposażoną przez Boga w suwerenność wobec władzy państwowej. Więc państwu nic do tego, co się dzieje w rodzinie. Państwo występujące przeciwko rodzinie, odbierające jej funkcje socjalne i wychowawcze, występuje przeciwko Bogu i niszczy ład społeczny, gwałci naturę. Papież potępił instytucję państwa opiekuńczego i zapewnił, e, że przywrócenie rodzinie należnych jej praw zapewni e, pokój, pokojowy rozwój państwa. Więc te wszystkie brednie interwencjonistyczne, socjalistyczne są całkowicie sprzeczne z nauczaniem Kościoła katolickiego. Pius dwunasty potępiał w swojej encyklice także to, że władza wyrabia wierność państwu bez rozwoju cnót duchowych. To, że wszechwładza państwa prowadzi do prześladowań i pauperyzacji. Bieda wyrosła z działalności państwa jest nieuzasadniona. Ojciec Święty zwracał też uwagę na to, że państwowa propaganda sukcesu nie odzwierciedla E, rzeczywistości ubóstwa będącego owocem, owocem interwencjonizmu, rozrostu władzy i biurokracji. Ubóstwo wykreowane przez państwo staje się dla państwa uzasadnieniem dla eskalacji totalitaryzmu państwowego i rozrostu wszechwładzy państwa i biurokracji. Papież pisał o tym, że państwo poprzez swój interwencjonizm kreuje problemy, które stają się potem dla państwa uzasadnieniem do jeszcze większej um, ekspansji jego władzy i interwencjonizmu. Zdaniem papieża interwencjonizm państwa, zamiast być zaprowadzeniem porządku w sferze materialnej, w istocie jest wprowadzeniem chaosu we wszystko, nawet w reguły moralności, które oderwane od majestatu prawa Bożego zatruły i skompromitowały każdą dziedzinę dzia- działalności ludzkiej. Pius dwunasty ostrzegał, że totalitaryzm państwa niszczy porządek i pokój międzynarodowy. Ideologia, papież pisał, cytat, ideologia przypisująca państwu władzę prawie nieograniczoną staje się błędem zgubnym nie tylko dla wewnętrznego życia narodów, e, dla ich dobrobytu i moralnego rozwoju, ale szkodzi także wzajemnym stosunkom e, narodów. Ludzkość bowiem mocą ustanowionego przez Boga porządku natury podzielona została na grupy społeczne, narody i państwa, od siebie niezależne w sposób urządzenia i zarządzania w sprawach własnych. Zjednoczona jest, zjednoczony ludzkość jest tylko moralnością, która prowadzi do pomyślności. Niemoralny absolutyzm państwa łamie prawa każdego narodu do wolności, niepodległości i życia i możliwości rozwoju cywilizacyjnego. Łamie porozumienia międzynarodowe i prowadzi do wojny i anarchii. Odgrywa na, odrywa narody od prawa Bożego. Państwo i władza, które w imię rzekomych interesów odrzucają wolę Boga, tracą tytuł do szacunku i trwałości. Zdaniem papieża druga wojna światowa doprowadziła e, do żałosnego powtórzenia błędów dawnych i świeżych. Papież zapowiadał, że zwycięstwo, e, że zwycięzcy będą zaślepieni własnymi sukcesami. Zdaniem papieża pokój może osiągn- można osiągnąć e, dzięki poszanowaniu praw natury i objawienia. Pius drugi w swojej encyklice nie zapomniał też o śmierci i cierpieniu tysięcy Polaków wymordowanych w drugiej wojnie światowej. Pamiętajmy, to rok trzydziesty dziewiąty. Wojna według Ojca Świętego przyniosła śmierć i cierpienie. Zwłaszcza w Polsce, narodzie nam tam, tak pisze papież, zwłaszcza w Polsce, narodzie tak nam drogim, tej Polsce, która dla swej niezmiennej, niezłomnej wierności dla Kościoła i dla wie, e, wielkich zasług, jakie zdobyła broniąc chrześcijańskiej kultury i cywilizacji, o czym historia nigdy jej nie zapomni, ma słuszne na e, jej należne prawo do ludzkiego i braterskiego współczucia całej ludzkości.
Przekaże, położywszy swą ufność Bogu Rodzicy Dziewicy, wspomożycielce wiernych, czeka ona upragnionego dnia, w którym, jak tego domaga się, domagają się zasady sprawiedliwości i prawdziwego, prawdziwie trwałego pokoju, wyłoni się wreszcie zmartwychwstała z owego jak gdyby potopu, który się na nią zawalił. Papież w swojej encyklice nawoływał do walki z totalitaryzmem poprzez religijne i moralne odnowienie ludzkości. Odnowienie, które może być owocem realizacji obowiązku głoszenia Ewangelii poprzez wpajanie ludziom prawdy, sprawiedliwości i miłości. Dążenia, by przekazania Boże zakorzeniły się w duszach ludzkich. Działania na rzecz pokoju w ramach działań w, w odnowienie ludzkie miało też zrealizowane być poprzez trwanie w ciężkiej pracy dla Chrystusa, wychowywanie dzieci w wierze, świadczenie wiary w swej publicznej działalności. Pius dwunasty w Summi Pontificatus zapewnił również, że w interesie ludzkości pogrążonej w ubóstwie materialnym i duchowym leży powrót do katolicyzmu. Dlatego w interesie ludzi leży, by władze zapewniły katolicyzmowi swobodę działania, wychowanie i wolność od ograniczeń. Władze w interesie społecznym nie mogą ludu, a zwłaszcza młodzieży, odcinać od Kościoła. Państwo swymi narzędziami nie, nie zwalczy zła gnębiącego ludzi, tylko samo, tylko Kościół może mu w tym pomóc. Papież przypomniał także, że Kościół jest naturalnym autorytetem moralnym. Dlatego też podczas drugiej wojny światowej nie uchyla się od obowiązku i potępia totalitaryzm. Kościół w tym swoim stanowisku ochrony prawdy jest konsekwentny od wieków, za co wielokrotnie musiał płacić cenę cierpień. Kościół nie dąży do władzy, jego celem jest czynienie dobra, postęp cywilizacyjny i pokój. I przerażające jest to, że to wszystko, o czym pisał Pius dwunasty w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, genia-, dos-, do, dokładnie pasuje do tego, co się dzieje współcześnie. Ta krytyka faszyzmu, totalitaryzmu, nazizmu doskonale pasuje, może być użyta jako krytyka Unii Europejskiej, bo niestety Unia Europejska idzie tą samą drogą, co faszyści i naziści. I te wszystkie środowiska, krytyka papieża laicyzacji, która prowadzi do zbrodni, niezwykle pasuje do tego także, co się dzieje u nas w Polsce, a co jest przejawem tej globalnej walki z religią.